Cześć, jest po 22. Spróbujemy obalić teorie fosforanowe, czyli najpierw pobierzemy wodę z dna akwarium przez piasek i zobaczymy, ile tam jest fosforanów. Potem zrobimy jeszcze pobranie i badanie poziomu fosforanów wody z akwarium, żeby mieć skalę porównawczą. I trzecia rzecz, którą chcę teraz zrobić, to jest podniesienie jakiejś skały i zobaczenie, jak skała wygląda od spodu, czy nie idą tam procesy gnilne, to znaczy, czy nie jest czarna. Woda pobrana, teraz szczypcami podniosę skałkę. Zobaczymy, jak ona wygląda od spodu, zobaczymy, czy tam są jakieś procesy gnilne. Próbka zerowa i ta próbka, lekki poziom fosforanów jest, czyli tu wkładamy próbkę zerową, a tu wkładamy próbkę badaną. I teraz na podstawie doboru odpowiedniego koła wynik 0,36. Proszę bardzo, jak najbardziej prawidłowy z odczytu. 0,64 to już nie będzie, ale 0,36 na pewno, a 0,16 to już jest za jasno. Proszę bardzo. Fosforany w piachu 0,36 mg na litr.